Fitness duchowy.
Ćwiczenia z duchem, z duchem ćwiczenia.
Walczymy z wadą.
Udawania. Udawanie oddziela nas od innych. Można dojść do tego, że całe życie staje się wielką farsą, karnawałem. Tworzymy sobie maski na każdą okazję i kryjemy się za nimi. A maski te trzeba wymieniać zgodnie z otoczeniem. Inna w pracy, inna wśród tych przyjaciół, inna gdzie indziej. Takie zachowanie prowadzi do wykrzywienia osobowości. Życie staje się męczarnią. Wszędzie udawanie. Nigdzie nie czujemy się swobodnie jak u siebie. Wciąż stoimy jakby na palcach, z wciągniętym brzuchem. Udawanie, udowadnianie, że jesteśmy kim nie jesteśmy lub kim chcemy, by inni myśleli, że jesteśmy. Dręczące pytania. Jak inni mnie oceniają? Jak wypadłem? Jak mnie odbierają? Jakie są moje notowania? I dzielimy włos na cztery. Co powiedzą? Co pomyślą? Jak wypadłem? Czy przepadłem? Marnujemy mnóstwo czasu na studiowanie raz, drugi i jeszcze raz, oglądając niczym na wideo nasze zachowanie. Wpadamy w nienaturalność, patologiczną sztuczność, nie zdając sobie z tego sprawy. Z każdym razem coraz bardziej oddalamy się od prawdy i odczuwamy niechęć do pokazania się takimi, jakimi naprawdę jesteśmy. I nawet nie wiemy, jak piękni jesteśmy naprawdę.
Duchowa forma pozwala ci dawać z siebie to, co najlepsze.
Ty natomiast, o człowiecze Boży, walcz w dobrych zawodach o wiarę, zdobądź życie wieczne, do niego zostałeś powołany i złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków.
Cnota jest trwałą dyspozycją do czynienia dobra. Zatem ćwiczmy dziś cnotę.
Prostoty. Prostota to nie mieć zakątków, zakamarków, masek. Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani nic tajnego, co by się nie stało wiadome. To znaczy, że trzeba zawsze postępować tak, jakby czyny były widziane przez wszystkich. Taki jest nasz dzisiejszy fitness. Dość masek, dość udawania, życie to nie cyrk. Akceptować własne położenie wobec Boga i ludzi.
Powiedzmy sobie jasno, nie jesteśmy ani gorsi, ani lepsi od innych. Nie bądźmy pyszałkami, ani zgorzknialcami. Możemy żyć pośród innych bez konieczności udawania kogokolwiek i czegokolwiek, bez stałego porównywania się. Jeśli staramy się żyć uczciwie, nie będziemy musieli uciekać się do kamuflowania swoich myśli i czynów, pokazując się takimi, jakimi rzeczywiście jesteśmy. Kto tak żyje, rozumie słowa Jezusa: prawda was wyzwoli. Życie w prawdzie daje wspaniałą wolność ducha. Nie ma już zastanawiania się nad tym, co może się spodobać innym, a co nie. I żyje się naturalnie, bez zniewolenia ani udręki. Do czego prowadzi ciągłe zważanie na to, co inni powiedzą, pomyślą. Człowiek prostolinijny to ten, kto mówi to, co myśli. Działa w zgodzie z własnymi przekonaniami, postępuje w zgodzie z tym, kim jest i wie, jakim jest. Nie oznacza to jednak, że mamy być tak naiwni, by każdemu opowiadać o tym, co należy do sfery naszej intymności. Oznacza to natomiast, że nie powinniśmy obawiać się tego, że ci, którzy z nami przebywają, poznają nas takimi, jakimi jesteśmy. Niech wiedzą, co myślimy, co się nam podoba, a co nie. Niech znają najważniejsze wydarzenia naszego życia, nasze oddanie. A szczególnie nie wstydźmy się wiary. Do każdego więc, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie.
Zadbaj o formę. Zadbaj o formę.
Beze mnie nic nie możecie czynić. Nic a nic.